Uważajcie pod nogi.
Ja. Szczęść Boże, witōm wŏs bardzo serdecznie z Ruchu Wujek, kopalni Staszic Wujek. Smak książki był i w powietrzu, i na wodzie. Terŏzki je prawie 400 metrōw pod ziemiōm i ôd razu wōm gŏdōm, że niy bydzie sam napisōw na język polski, byda sam trocha gŏdać po ślōnsku, byda gŏdać sam trocha po polsku, więc musicie se sami i same poradzić. A zjechali my sam tutaj po to, żeby poopowiadać wōm ô książkach, kere sōm ważne dla tego regionu, kere sōm ważne dla Ślōnzŏkōw i dla Ślōnzaczek. I ci z wŏs, kerzy tutaj miyszkajōm fest długo, to te książki na pewno znajōm. Byłbych fest zaskoczōny, jakby kerŏś książka była do wŏs nowościōm, ale jak ôglōndŏcie to kajś indziej, w Polsce albo za granicōm, to bez to, żeby zrozumieć nasze śląskie dusze, że tak powiem, i ten region, to dobrze, żebyście te książki przeczytali. No może nie wszystkie naroz, ale chociaż jedna, żeby przyjechać sam bardziej świadomie. Skoro sōm my na kopalni, skoro sōm my pod ziemiōm, no to co? No to musimy zacząć uczciwie fedrować. Często jest tak, że nawet jak sie robi w książkach, to kajś te nowości umykajōm, bo tela sie tego wydŏwŏ, a szczególnie jak jakŏś książka wydŏwŏ małe wydawnictwo, kerego sie niy mŏ na radarze, i tak jest właśnie z tōm książkōm Legendy górnicze. To w sumie tytuł gŏdŏ wszystko i już bych mōg se iść kajś siednōńć i nic niy gŏdać, ale powiym wōm ino tela, że sōm sam, no, ciekawe legendy, na przykład z moich Świętochłowic też jest fajnŏ legenda ô Matyldzie, ô takij fest gryfnej dziołszce, kerŏ sie potym przemieniła w takõ żadnõ starõ baba, no i ô dwōch górnikach, kere wracali ze szychty i ja spotkali, to znaczy ôni spotkali wtedy ta fajnŏ frela i ôna sie dopiyro przemieniła w ta żŏdnŏ No, niy byda wōm gŏdać kiedy, ale sie przemieniła. Sōm sam ôpowieści z rōżnych kopalni. Jeżeli zastanawiŏcie sie, skōnd sie w ôgōle wziyna legenda skarbnika, jak tyn skarbnik wyglōndŏ, czy prawdōm je to, że czasami sie pojawiŏ gōrnikōm, czy to je taki stary chop z brodōm, no to se przeczytejcie ta ksiōnżka, przeczytejcie se te legendy, bo wtedy wyobrazicie se, jak je na dole i każde grupy zawodowe, jak wiecie, majōm swoje rōżne wierzenia, majōm swoich patronōw, tak więc tutaj, jeżeli interesuje wŏs gōrnictwo i to, co sie dzieje na dole na grubie, to te legendy se przeczytejcie i bydziecie wtedy mōndrzejsi, a przecież po to sōm ksiōnżki, żeby my byli mōndrzejsi, a niy gupsi. Wziōn żech tyż na dōł jedna ksiōnżka Szczepana Twardocha, bo jakbych wziōn wszyske, to bych chyba dwie tasie musioł nieść, ale wziōn żech ta, kerõ nojbardzij lubia, kerŏ je zwiōnzana ze Ślōnskiym, czyli Pokora, tyn tytułowy Alojz Pokora to je synek, kery wywodzi sie z rodziny gōrniczej, ale tym gōrnikiym niy chcioł być, niy chcioł być hajerym, mioł inny pōmysł na życie, chcioł skōńczyć gimnazjum, chcioł mieć innõ robota, ale ôkazuje sie, że jak mŏ sie kajś głymboko zapuszczōne korzenie, to nawet jak sie człowieka przesadzi, to bardzo trudno, a nawet niymożliwe je to, żeby te korzenie zapuścił kajś indzij, więc jeżeli mŏcie ôchota tyż tyn Ślōnsk nasz trocha poznać, to przeczytejcie Pokora Szczepana Twardocha. Zresztōm całego Szczepana Twardocha wōm polecōm, czy to Morfina, czy to tyż inne jego ksiōnżki, bo jak wiecie, niy wszyske ksiōnżki Szczepana sōm ze Ślōnskiym zwiōnzane, ale jednak je to taki nasz pisarz, kery je nojbardzij rozpoznawalny. No, teroz tyż Zbyszek Rokita przecież świyńci sukcesy, ale ô Zbyszku Rokicie to my se zarŏz pogŏdōmy, a pōki co czytejcie ksiōnżki Szczepana, bo serio fest dobrze pisze.
Tu musisz mieć cały czas przygięty garbik.
Wysoki jak brzoza, głupi jak koza, kurwa.
Gŏdoł żech już, że bydzie ô Zbyszku Rokicie, to teraz bydzie ô jego, no, najsłynniejszej, nie ukrywajmy, książce Kajś, za kerõ dostoł najważniejszõ polskõ nagroda literackõ Nike, Synek ze Śląska, kery ôpisuje w tej książce też dzieje swojej rodziny z Gliwic, a właściwie z Gleiwitz. I to, co jest ciekawe, co Zbyszek mi czasem ôpowiadoł, że jak jedzie kajś w Polska na spotkanie autorskie, to sie ludzie dziwiōm, że jak sznupoł kajś w szufladach i w szafkach po swoich dziadkach, to że znalŏz na przykład tam swastyka albo orła z Wehrmachtu i wtedy sie zastanawiōm, co mioł znaleźć tutaj na Śląsku, czy to mioł być słoń, czy jakiś mamut. No przecież dla nas to jest historia znana i logicznŏ, że te wiatry historii wiały sam z lewa do prawa i z prawa do lewa i różnie bywało. Tak więc przeczytejcie se Kajś, bo sam też jest bardzo dużo Górnego Śląska, przede wszystkim z naciskiem na Gliwice, a ta książka, no nie chcę powiedzieć, że powstała trochę przez przypadek, ale Zbyszek przez spora część swojego życia mieszkał w Krakowie i na ten Śląsk spoglądał tak trochę jakby my byli jakieś UFO, jakieś ufoludki i dopiero gdy zaczął to wszystko zgłębiać, gdy zaczął odkrywać ta swoja trochę przysypanŏ kurzem śląskość, to zaczął odkrywać, że rzeczywiście jest synkiem stąd. Potem zaczął się uczyć też języka śląskiego, więc już, że tak powiem, i przeprowadził się sam z powrotem na Śląsk, więc odzyskali my chopa. Teraz mieszkŏ w Katowicach i mam nadzieję, że jeszcze długo i długo będzie nam pisoł o Śląsku. Ciekawostka jest takŏ, że jak Kajś było tłumaczone na język śląski przez Grzesia Kulika, to miał być taki twist, że tak powiem, czyli książka po polsku się nazywa Kajś, a książka po śląsku miała się nazywać Gdzieś. Ale finalnie do tego nie doszło. Drodzy Państwo, teraz dwie książki, no nawet nie wiem, czy nie w ogóle najważniejsze, kere żech tu dzisiaj przyniósł, czyli Małgorzata Szejnert i Czarny Ogród i Kazimierz Kutz, Piąta strona świata. Jak przeczytŏcie te dwie rzeczy, to spokojnie możecie sam przyjeżdżać. Chyba pani Małgorzata się nie obrazi, jeśli powiem, że to jest jej Najlepsza książka, ale może być tak, że jestem też skrzywiony, bo ona dotyczy Śląska. Wszystko zaczyna się tutaj od Adama Gisze, czyli już Państwu pewnie świta, że chodzi o Giszowiec i chodzi o Nikiszowiec. Historia tych dwóch niesamowitych krain, tych dwóch niesamowitych osiedli. Osoba zupełnie z zewnątrz napisała fenomenalną książkę na temat śląskości. Zresztą Kazimierz Kutz o tej książce mówił, że pani Małgorzato to jest taki meteoryt, który spadł nam tutaj na Śląsk i w ogóle pokazał go od zupełnie innej strony, więc bardzo serdecznie Wam polecam, no bo ten Czarny Ogród też tytuł nie przez przypadek, bo przecież i Giszowiec, i Nikiszowiec to są osiedla ekstremalnie blisko, już chyba bliżej nie da się być związanym z kopalniami węgla kamiennego. Natomiast Kazimierz Kutz, Piąta strona świata, tutaj nawet na okładce Familok, pan Kazimierz opisywał swoje Szopienice, czyli miejsce, gdzie się urodził, gdzie spędził dzieciństwo i doskonale wiemy, że on miał zawsze takie swoje spojrzenie na Śląsk. Mówił o tym, że jesteśmy momentami dupowaci i to rzeczywiście czasem wychodzi chociażby w polityce. Pamiętam taką scenę, gdy pan Kazimierz był senatorem i jechaliśmy do niego nagrać jakąś wypowiedź w telewizji, to w Katowicach przy Placu Wolności, gdzie miał swoje biuro senatorskie, to się do niego wchodziło, a pan Kazimierz nie udawał żadnego wielkiego polityka, żadnego wielkiego senatora, po prostu siedział w tej swojej flanelowej koszuli, miał kiełbasę na gazecie i no właśnie chłopcy, właśnie chłopcy. I normalny człowiek. I też tak bardzo normalnie pisał o tym Śląsku, więc jeżeli chcecie zgłębić tę naszą krainę, ten nasz Śląsk, no to Czarny Ogród i Piąta strona świata to są dzieła fundamentalne, dzieła, które powinniśmy wszyscy przeczytać. My na Śląsku również także, a może przede wszystkim. Kolejna książka związana ze Śląskiem, tym razem z Bytomiem. Agata Listoś-Kostrzewa, Ballada o śpiącym lwie. Tu za wiele nie trzeba tłumaczyć, bo jak Państwo pojedą na rynek w Bytomiu, To ten lew tam durś śpi, jeszcze się nie znalazł taki odważny, ani taka odważna, żeby tego lwa obudzić, a mówiąc już zupełnie serio, to jest kolejna osoba, która zupełnie z zewnątrz przyjechała i opisała ten Bytom, a właściwie dwa Bytomie, bo to jest książka o tym Bytomiu, który jest nad powierzchnią ziemi, i o tym Bytomiu, który jest pod powierzchnią ziemi, a doskonale Państwo wiedzą, a jak nie wiedzą, no to już wiedzą, że przecież Bytom jest miastem bardzo górniczym. Też dodać trzeba, że właśnie w Bytomiu ma siedzibę Centralna Stacja Ratownictwa Górniczego, który jest temat ratowników górniczych jeszcze według mnie niezgłębionym, niezbadanym i żadna interesująca książka na ten temat nie powstała i być może się to zmieni, ale przechodząc już do tej książki, no to to są dwa Bytomie, które muszą ze sobą żyć, muszą ze sobą egzystować. Jest tu bardzo wiele ciekawych historii, zarówno górniczych, jak i tych niegórniczych. Być może mignęło Państwu gdzieś w mediach, że w Bytomiu był prawdopodobnie pierwszy zamknięty w Polsce McDonald's. To właśnie też z powodu szkód górniczych. Bezrobocie w Bytomiu w 2004 roku sięgało aż 25% i gdy Państwo tutaj będą i zapuścicie się na te tereny górnicze, właśnie teraz tak czuję, że żech przeszł płynnie na polski, ale niech już będzie. Jeżeli się zapuścicie tam Karb, Bobrek, no to zobaczycie to dziedzictwo kopalniane i występuje tutaj też w książce elektrociepłownia Szombierki, która jest takim skarbem, niestety bardzo zaniedbanym, ale nadal wydaje się, że do odrestaurowania i do przywrócenia tej swojej świetności, więc jeżeli chcecie się przenieść do Bytomia, to Ballada o śpiącym lwie jest tą książką, którą powinniście przeczytać, żeby ten Bytom, który, no umówmy się, nie ma najlepszej prasy, to tak samo jak u mnie w Świętochłowicach Lipiny, jak, nie wiem, właśnie w Bytomiu Karb czy Bobrek, jak w Rudzie Śląskiej, nie wiem, Remik, co jest, Hebzie? Hebzie, no to gdy przeczytacie, to pewnie o tym Bytomiu zmienicie zdanie, bo to miasto bardzo dużo przeszło. Mówiłem już o tych wiatrach historii, które na Śląsku wiały z lewa, z prawa, z góry i z dołu. Więc przeczytajcie, przenieście się do Bytomia i przeczytajcie o tym, co nad i przede wszystkim pod ziemią.
Drodzy Państwo, ostatnia książka, kerõ żech dzisiej sam zwiōz na dōł, to jest Cholonek, czyli Dobry Pan Bóg z gliny Janosza. Ale w sumie zwiōz żech ja ino po to, żeby wōm powiedzieć, że nic wōm ô niej niy powiym, bo wymyśliłem specjalny materiał poświęcony Janoszowi, który będziemy nagrywać przede wszystkim w Zabrzu, tam gdzie są korzenie tego autora, więc tylko ją Państwu pokazuję, sygnalizuję, że warto przeczytać i warto też z książkami Janosza się zapoznać, zarówno z tymi dla dorosłych, jak i z tymi dla dzieci, bo mam wrażenie, że z tych dla dzieci jest jeszcze bardziej znany niż z tych dla dorosłych, więc sygnalizuję, a no, pewnie kilka miesięcy nam to zajmie wszystko, żeby to nagrać i wyemitować, ale w tym roku na pewno taki większy materiał o Janoszu się pojawi i jak się to gŏdŏ, w takim razie niy byda teraz szczępić ryja, żeby wam o tym opowiadać, bo i tak wam o tym opowiem za chwilę, więc byłoby to wszystko bez większego sensu, więc Janosz. No i drodzy Państwo, kończymy tę literacką szychtę na kopalni. Lampa odwieszona, aparat zaraz będzie oddany. Szczęść Boże, do zobaczenia.